Bardzo się cieszę, że mam okazję odwiedzić Zieloną Górę. Ja nigdy nie byłem w tym województwie, choć ja mieszkałem dwa razy wcześniej w Polsce, w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc ja bardzo chciałem tutaj przyjechać, aby odwiedzić, jak wygląda województwo, jak wygląda Zielona Góra, bo ja mam wrażenie, że właśnie jest, no, w porównaniu do innych rejonów tutaj w Polsce, nie ma takiej wielkiej obecności amerykańskiej, jak jest gdzieś indziej, więc ja bardzo chciałbym dowiedzieć się, jakie są możliwości dla inwestycji, dla więcej kontaktów między, międzyludzkie kontakty. A właśnie w czasie naszego spotkania dzisiaj pan prezydent bardzo energicznie i mocno prezentował właśnie poglądy o sprawę wiz dla Polaków do Stanów, kiedy będziemy, kiedy możemy wprowadzić Polskę właśnie do tego programu bezwizowego. Jak zapewniłem panu prezydentowi, że właśnie mocno pracujemy nad tym. Musimy zmienić nasze prawo albo no, łagodzić w pewnym sensie te przepisy, które rządzi ten, ten program. A, a ja jestem bardzo optymistyczny, że będzie dzień nie, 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 niedługo, że Polacy mogą pojechać do Stanów bez wiz. Ale to wymaga trochę więcej pracy u nas, w naszym kongresie i naprawdę pracujemy. Prezydent Obama pracuje na to i my wszyscy w jego administracji. Ale też rozmawialiśmy o, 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 o sport. A, a, trochę później w tym popołudniu a, będę odwiedził, jest ten nowy, nowa, nowa drużyna, amerykański football, Dragons. Ja bardzo nie mogę się doczekać, oglądać, jak wygląda futbol amerykański po polsku. I właśnie była sugestia od pana prezydenta, też od pana Tomka z Rady tutaj w mieście, że, że my chyba, chyba powinniśmy właśnie współpracować bardziej intensywnie, aby promować te kontakty między naszymi ligami sportowców w Stanach i też tutaj. Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i ja będę pracował na tym z, z, z moim zespołem w ambasadzie. Też ja bardzo się cieszę, że miałem okazję odwiedzić, że wczoraj mieliśmy, ja myślę, że jedna bardzo imponująca zaleta tego województwa, te, tego miasta jest angażowanie organizacji pozarządowych. Jest bardzo bogata historia tutaj. Wczoraj mieliśmy bardzo ciekawe spotkanie z Związkiem lubuskich organizacji pozarządowych. To są setki z nich, które są angażowane w każdej dziedzinie życia społecznego tutaj. Ja myślę, że to jest wielka zaleta tego województwa. I na zakończeniu, i wtedy bardzo chętnie odpowiem do pańskich pytań, największa niespodzianka dla mnie chyba, że wczoraj miałem okazję skosztować wino polskie. Ja nigdy nie myślałem, że to byłoby <laughs> możliwe, że istnieje takie rzecz, że, że Wino polskie, ale jednak jest z, z tego miasta i bardzo pyszne to było i bardzo wielka okazja to było dla mnie. No, bardzo dziękuję za gościnność dzisiaj. Ja jestem chętny odpowiedzieć do każdego pytania.
W jakich dziedzinach możemy jeszcze współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, my jako miasto?
No, ja myślę, że właśnie sport, ja myślę, że będzie dla mnie naj, naj, najważniejsze. A ja wiem właśnie z, z, z rozmów z panem prezydentem, i też z, z panią marszałek trochę wcześniej dzisiaj, że jest wielkie zainteresowanie z, ze strony władz w tym województwie, aby rozszerzyć inwestycje w informatyce tutaj. Ja myślę, że to jest wielki potencjał, nie tylko tutaj w tym województwie, ale wszędzie w Polsce. To jest dlatego, że Google i Amazon i inne takie firmy amerykańskie są tak mocno angażowane. Ja chciałbym rozszerzyć to. A też w energetyce. Ja myślę, że strategiczny interes Polski jest no, różnorodzić, jeżeli tak powiedzieć, źródło energii. I są firmy amerykańskie, które bardzo, bardzo chcą uczestniczyć w tym rozszerzeniu źródeł energii, jeżeli chodzi o wiatraków, wiatraków czy, czy inne takie energie odnawialne. I, no, ja wiem, że, że są takie plany, jest ropy tutaj w tym województwie. A chciałbym dowiedzieć się, jeżeli jakie są możliwe, możliwe jakie umożliwić kontakty między firmami polskimi i amerykańskimi o tym. Więc no, ja, ja myślę, że jest sporo do, do, do roboty tutaj.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję.
Znaczy ja myślę, że pan ambasador nie dodał jeszcze jednej rzeczy, która jest istotna i ważna też z naszego punktu widzenia. Jak państwo wiecie, no, to Stany Zjednoczone są prekursorem, jeżeli chodzi o gaz łupkowy, a u nas jest y, największa firma, która się tym zajmuje w Polsce, czyli P G N I G, nasz oddział właśnie za to odpowiada, więc, więc tutaj też te doświadczenia, które mają Stany, które pierwsze rozpoczęły i w tej chwili już dość daleko są zaawansowani, my się tego uczymy, także no, trzeba się uczyć od najlepszych, a w tym akurat zakresie Stany są najlepsze, więc, więc to jest jeszcze kolejne takie pole. Także rozmawialiśmy, no, jak Państwo widzicie, o różnych tematach, poczynając od tego, który ja zawsze zaczynam, czyli od wiz, bo uważam, że, że, że te wizy powinny wreszcie zostać zniesione, poprzez gospodarkę i poprzez również sport, bo, bo, bo jest tych zapaleńców wielu w Zielonej Górze, tą dyscyplinę uprawiają, więc, więc warto, warto szukać tych rzeczy, które nas łączą i współpracować w tym zakresie.